Mamy środę, siódmy dzień stycznia. Dla niektórych właśnie dobiegł końca wydłużony weekend. Jak wyglądało Święto Trzech Króli w Gliwicach? O tym już za chwilę w wiadomościach telewizji Imperium. Powiemy też o planach budowy Centrum Nauki w naszym mieście i o nowym obliczu zabytkowej kaplicy. Katarzyna Magiera, zapraszam. Pobicie ze skutkiem śmiertelnym to najbardziej prawdopodobna przyczyna śmierci trzydziestolatka, którego ciało znaleziono wczoraj rano przy ulicy Zygmunta Starego. Zwłoki mężczyzny odkryła mieszkanka pobliskiej kamienicy i to ona powiadomiła policję. W ciągu kilku godzin od rozpoczęcia śledztwa gliwickim funkcjonariuszom udało się wytypować, namierzyć i zatrzymać podejrzanych. Dwaj młodzi mężczyźni, którzy mogą mieć związek z przestępstwem, są obecnie przesłuchiwani. Gliwice to miasto z historią i warto o tę historię zadbać. Przy ulicy Lipowej trwają prace nad utworzeniem w dawnym domu przedpogrzebowym Muzeum Historii Żydów na Śląsku, a przy ulicy Kozielskiej zakończyły się prace przy renowacji zabytkowej kaplicy. W kaplicy Gallich, która znajduje się w sąsiedztwie zakładu opiekuńczo-leczniczego, uzupełniono ubytki w tynku, wzmocniono ściany, odbudowano dach oraz drzwi i kraty okienne. We wnętrzu ponad stuletniej budowli odtworzono krzyżowe sklepienie. W grudniu przeprowadzono ponowny pochówek szczątków, które znaleziono w krypcie, a znalezione tam klepsydry po renowacji trafią do zbiorów muzeum. Prace prowadzone pod nadzorem konserwatora zabytków trwały cztery miesiące. Równolegle z remontem kaplicy prowadzona była modernizacja parku. Wytyczono tam nowe alejki, przygotowano teren pod nowe nasadzenia, a całość oświetlono. W sumie obie inwestycje pochłonęły dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Nowy rok, nowe plany. W rozmowie z nami prezydent Zygmunt Frankiewicz zdradził swoje plany na nadchodzące lata. Wśród nich znalazła się budowa Centrum Nauki, które miałoby stanąć w sąsiedztwie gliwickiej radiostacji. Jak informowaliśmy już w naszych wiadomościach, miasto wykupiło już grunty pod ewentualną inwestycję w rejonie ulicy Lublinieckiej. Wstępną koncepcję funkcjonowania Gliwickiego Centrum Nauki przygotowała Śląska Sieć Metropolitalna.
Jesteśmy przekonani, że to jest dobry pomysł i nie mamy tu jakichś megalomańskich planów. Uważamy, że takich centrów powinno powstać więcej, a nie jedno w Warszawie, a może drugie w Katowicach czy na granicy Chorzowa i Katowic. Lepiej by było, jakby były takie trochę specjalizowane, na przykład w pięciu miejscach w województwie śląskim i byłby dobry powód, żeby młodzież Odwiedzała te wszystkie pięć miejsc, zresztą nie ze stałą ekspozycją, tylko zmienną. U nas pomysł wziął się z Nocy Naukowców i współpracy z Politechniką Śląską. Już tyle ciekawych rzeczy tam pokazano, że warto to udostępnić w bardziej stały sposób. I taka edukacja ciągła i młodzieży, i dorosłych byłaby no, bardzo wskazana. My chcemy połączyć atrakcje, czyli zlokalizować to centrum nauki przy radiostacji. Tam dobrze by było, żeby się też mieściła Śląska Sieć Metropolitalna, która na co dzień by miała bardzo dużo ciekawych rzeczy z zakresu nowych technologii do pokazania. No i takie są plany. Wykupiliśmy działkę przy radiostacji i na tym terenie można zaczynać projektować takie centrum nauki. Przy czym ważniejsze jest to, co będzie w środku, niż to, jaki będzie budynek. Na ten cel koniecznie chcielibyśmy pozyskać środki zewnętrzne, no ale tutaj taki centralizm polski się kłania i takie myślenie, że takie przedsięwzięcia typu Centrum Nauki mogą być albo w Warszawie, albo w stolicy województwa, a gdzieś na prowincji to jest mniej prawdopodobne. Myślę, że sobie z tym poradzimy, a determinację mamy na tyle dużą, że wcześniej czy później, ale to centrum w Gliwicach powstanie.
Tłumy ludzi z koronami na głowach i śpiewem na ustach można było spotkać wczoraj po południu na gliwickich ulicach. W Gliwicach, podobnie jak w ponad trzystu innych miastach w naszym kraju, Orszak Trzech Króli staje się nową barwną tradycją. W tym roku do pochodu dołączyła nasza reporterka Agnieszka Baron.
Setki gliwiczan wyszły na ulicę, aby wspólnie obchodzić święto Objawienia Pańskiego, znane potocznie jako Święto Trzech Króli. Już po raz trzeci ulicami naszego miasta przeszły trzy barwne korowody, żółty, czerwony i niebieski, symbolizujące trzy kontynenty: Afrykę, Azję i Europę, z których pochodzili mędrcy. Pochody były nie tylko barwne, ale również rozśpiewane.
Dla niektórych uczestników tego orszaku wzięcie udziału w tym wydarzeniu to już prawdziwa tradycja.
W zeszłym roku też byliśmy. Też y, jako żółci z tego samego miejsca wyruszaliśmy.
A to dosyć nietypowe. Konie, ulica. Jak się pani z tym czuje? Jak się koń czuje przede wszystkim?
Nasze konie są przyzwyczajone. Staramy się w każdych takich akcjach, eventach yy, brać udział.
Teraz jestem tutaj pierwszy. Byłam u świętego Michała. Byłam z, spod Byłam spod, spod dworca, tak, trzeci. A koronę z, wyczarowałam w tamtym roku, już jestem dzisiaj przygotowana. No.
Drugi raz.
I jeszcze w dodatku z córką.
Tak jest.
Jak ci się podoba?
Bardzo.
Za rok też przyjdziesz?
Tak.
Każdy orszak prowadzony był przez jednego z królów. Wszystkie trzy orszaki zmierzały w kierunku rynku, aby tam oddać pokłon Dzieciątku Jezus i wspólnie kolędować.
Każda pielgrzymka, każdy pochód jest takim znakiem naszego codziennego życia, bo też przemierzamy czas, przemierzamy nasze życie i zmierzamy do tego celu.
Rodzina w komplecie na orszaku, zgadza się?
Tak. Zgadza się, jedna nam uciekła gdzieś do przodu.
Państwo niebiescy, czyli skąd przyszliście?
Czyli od ulicy Barlickiego, a właściwie to z parafii Chrystusa Króla.
Który to już raz?
No prawdę powiedziawszy, no tak od początku, jak, jak, jak był.
Trzeci? Chyba trzeci. Od początku, jak jest orszak, tak przychodzimy.
A dlaczego Państwo bierzecie udział w tym orszaku, w tym wydarzeniu?
No zawsze jakoś tak życie parafii generalnie nas dotyczy i dlatego nie <laughs> rezygnujemy z żadnej okazji, ale też po to, żeby pokazać, że jesteśmy, że wierzymy w Jezusa, że się narodził dla nas i chcemy też to radośnie okazać wszystkim.
Wspólne kolędowanie, wspólne śpiewanie, wspólny pochód. Oby tak radośnie i barwnie było w Gliwicach, nie tylko od święta.
Z kolei w hali Sośnica odbył się wczoraj futsalowy turniej na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wśród szesnastu drużyn, które wzięły udział w charytatywnej rywalizacji, najlepsza okazała się Kuźnica Gliwice. Pozostałe sportowe informacje przedstawi Państwu Radosław Nosal.
W poprzednich wiadomościach mówiliśmy o futsalowym turnieju na rzecz WOŚP, a dziś sprawdźmy, co dzieje się w żeńskiej sekcji futsalowej G T W. W ostatniej kolejce kobiecej ligi futsalu zawodniczki G T W wygrały dwa mecze i tym sposobem awansowały z siódmego na piąte miejsce w klasyfikacji ogólnej. Strefa medalowa tuż tuż. Nowy rok dobrze rozpoczęły też młode adeptki wspinaczki. trzeciego stycznia nasza reprezentacja pojechała do Czech na Morawski Puchar w Prisborgu. Milena Ciechanowska była druga, a Martyna Ciechanowska piąta w swoich kategoriach. Gratulujemy i czekamy na pozytywne sportowe informacje z G T W.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu wiadomości. Przypominam, że możecie nas Państwo oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom i na t v imperium kropka p l. Przed nami jeszcze prognoza pogody, a jutro o tej samej porze spotka się z Państwem Agnieszka Baron. Dziękuję za dziś i do zobaczenia.